Siemaneczko ludziska, Stavros osiemdziesiąt cztery gigps trzy, lecimy z kolejnym tytułem z gry miesiąca. Tym razem jest to Infamous First Light, dodatek do Infamous Second Son. Więc jeśli macie P S Plusa, a jeśli macie P S cztery, to pewnie macie P S Plusa i chcielibyście sobie popykać w to, to można sobie ściągnąć, śmiało. Dawno, kurde, no w Infamousa dawno nie grałem, zobaczymy, co tu będzie. Oprócz tego, że sterujemy tą babiczką, tyle co pamiętam, którą spotykamy w przygodach, w normalnej, w pełnej grze.
Wiem, że cierpisz.
No, po polsku jest nawet. Ale to napisów nam nie trzeba.
Przeżyłaś coś niewyobrażalnego.
<laughs> A ja sobie tu dokończę górcika w międzyczasie, jak posłucham.
Ale nie pomogę ci, jeśli się nie otworzysz. Panno Walker? Panno Walker?
Fetch.
Proszę, powiedz mi, co się stało.
Nie powiem, nie dam się. Nie poddaję się.
Okej.
O. Czyżby już się zaczynała akcja?
Rodzice wzięli mnie na rozmowę, jak odkryli, że mam moc. No nie miałam. Na szczęście mój brat, Brent, opiekował się mną. Wziął mnie za rękę i uciekliśmy. Kilka lat żyliśmy na ulicy, wciąż w biegu, wciąż w ukryciu.
Nieźle.
Robiliśmy niefajne rzeczy, żeby zarobić, ale nasza ostatnia fucha w Seattle była gorsza niż wszystkie inne razem wzięte.
Seattle to tam idzie. <clears throat> Jesteśmy naszym gościem. Z głównej.
No daj spokój. To już ostatnia robota.
Jest załadowane, chodźmy już.
Nie, przecież to dzień wypłaty.
Mm, ile?
Starczy na mieszkanie.
Tak?
Tak. I jeszcze zostanie na birmańskiego kociaka. To jak? Chodź.
To już coś.
<laughs> W końcu zaczniemy od nowa. Uda nam się, uwierz.
Niezły fryc.
Cholera, schowaj się!
Co?
Ups.
Glinę. Zostań, zaczekaj tu. Odciągnę ich.
Nie, nie, stój! Rób swoje i pryskamy stąd. Myślisz, że nikt nas nie znajdzie?
No.
Nikt jak... Nie. Nie, nie używaj mocy!
Nikogo nie zabiję, chcę tylko...
No.
Tylko pomóc.
Fetch!
No dobra.
Ej ty! Chodź tu! Spójrz tu! No dalej, spójrz na mnie!
No popatrz na niego, nie łam się.
Ech, to konieczne.
Dobra, dobra, mała. Tutaj.
Co? Opcja odwrócenia się? Nie chcę się nic odwracać.
Widziałaś tu gdzieś gnojka z Irokezem? Znajdę go, jak przeszukam twoją łódź?
Czekaj! Pokazać ci sztuczkę?
Dawaj, uciekaj. Pewnie mieliśmy uciec.
Brent kazał mi trzymać swoje moce w tajemnicy.
Wow.
Gdyby ktoś dowiedział się, że jestem przewodniczką, przymknęliby mnie.
No, wiadomo.
Tamtej nocy się nie bałam. Miałam użyć mocy, żeby wykonać zlecenie, a potem mieliśmy zwiać. Bylibyśmy daleko, zanim dozowcy zdążyliby przybyć na miejsce.
Ale. Zawsze jest jakieś ale. <laughs>
O nie!
Dawaj, uciekaj, babiczka. Czemu tu się te kręgi mam? Co to za kręgi? Dawaj, uciekaj. A, mamy, koncepcja ogólnie jest taka sama z tego, co widzę. <clears throat> No co, nie ma się co ukryć. Dobra. <laughs>
Dalej, kryjówki, gdzie się ukrywacie?
Co tu jest na fioletowo? A, bo tu z tego można ściągać ten, dobra.
Nie wykonam tej roboty z policją na karku.
No dobra, wiem, kurna kobieto, staram się, ale nie wiem, gdzie mam uciec.
Nie namierzy mnie. Dalej, kryjówki, gdzie się kryjecie?
Jakaś mapa czy coś? Gdzie tu była mapa? Walker Abigail. Kurna, ale dalej nie ma tu żadnej kryjówki. No teraz nie powinien mnie widzieć tak naprawdę. Ale jest Pauters, kurna. To są... A, to są dobre.
Tu musi być coś, za czym można się schować. Okej, nic mi nie grozi.
Dobra. Schowaliśmy się, zobaczymy, czy tu się uda. Nie wiem, co to za niebieski punkt ten na mapie jest. Dobra.
Zmyliłam go.
Wygląda na to, że się udało.
Dobra, no kurna, dzwoni telefon, party line.
Brent, jesteś cały?
Tak, ale jak zaczęłaś świecić, zrobiła się afera.
No i?
To niebezpieczne, musimy uciekać.
Spoko.
Dozowcy tu idą.
I co z naszymi planami? I z moim <laughs> kotem? Powiedz, co trzeba zrobić, pomogę.
Ach, dobra, ale pośpiesz się.
O.
Apartament na rogu trzeciej i Stone. Włam się i zabierz czerwoną torbę.
Okej.
Co to kur...
Co w niej jest?
Przynieś ją, a odpłyniemy łódką pełną forsy.
<laughs> To mi się podoba. Spoko, damy radę, brachu.
To policjant jest, dobra.
Zawsze jesteśmy jeden krok przed nimi.
Tylko pośpiesz się. Nie darowałbym sobie, gdybyś trafiła do więzienia D O Z.
Dobra. Spoko jest, biegniemy. Nas nie dogonią. Tak więc jeśli chcielibyście sobie pograć w First Lighta, w dodatek do Infamousa, widzicie te same rejony, no nie? E, wiadomo, skoro te samo miasto, to te same rejony, no jak, jak żeby inaczej. Ciekawe, czy tylko w jakimś momencie spotykamy naszego bohatera. Mamy tak samo oczyszczenie i w ogóle. Fajnie to kurna. Dobra, jesteśmy. Elegancja Francja.
Elegancko.
Zamknięte. No, co za niespodzianka.
Zamknięte. Puk, puk!
Ups.
Co?
Żadnych świadków! Zabić ją! A walizka? Najpierw trzeba ją zabić!
Ja chcę tylko tę czerwoną torbę!
Dawaj, lej ciula. Ale go kopa. O, ależ piękny strzał. Ten granatiren tam rzucił, ale teraz chyba... O Jezu. Gdzie ty jesteś jeszcze jeden? Tu jesteś. No. I dziękuję. Dobra, i dziękuję.
Gdzie jest torba?
Pozamiatane. Dobra, jest torba. Jest torba, jest walizka. A was e, zapraszam do P S Plusa, do P S Store'a, znaczy się do sekcji PlayStation Plus.
Hmm.
To jest gra stycznia za darmochę Infamous e, First Light. Ups, bombeczka.
Ach, cholera.
Kabum. No to koncertowo. Jak chcecie się dowiedzieć więcej, ściągajcie.